No czuwaj, witam na następnej mikroprzygodzie. To jest kolejna z serii tak zwanych wypraw błyskawicznych. Co ciekawe, dzisiaj będziemy widzieć jedną z ostatnich miejsc. Tam właśnie za mną znajduje się jezioro Taj, ale tam nie idziemy. Idziemy na górkę dosyć charakterystyczną w górę Wicklow ponownie. Nazywa się Djouce, Dowse, co mniej więcej oznacza wysoko. To jest jedno z tłumaczeń. A jedno z kolejnych tłumaczeń mówi coś o jeszcze jakimś żeńskim imieniu, którego tak naprawdę chyba nikt nie zna. No, doszliśmy do początku trasy właśnie na Djouce'a. Po drodze jest monument, obelisk upamiętniający gościa zwanego J.B. Malone, ale o nim później, jak dojdziemy. Jest to część, oczywiście, tutaj nie wiem, czy to widać, część Wicklow Way'a, który ma około 130 km, ale my dzisiaj może zrobimy tylko z 3. Co jest, jest to jedna z gór, która jest w opiece tak zwanego OPW, nie będę tego skrótu rozszyfrował, bo tak nie pamiętam, jak to się po angielsku zwie. Jest to ogólnie korporacyjna jakaś rzecz w Dublin City Council chyba bodajże, która właśnie pod pieczą ma kilka tras i dzięki nim właśnie są te takie dosyć ciekawe, fajne.
To są stare kolejowe podkłady.
No, tak jak to Tomasz mówi.
Latem fajnie czuć.
Ten taki <laughs> rakotwórczy, wędzony ten.
Wędzony. Wędzony, tak.
Nie, ogólnie tak, bo jest dosyć tutaj, jak to w całej Wicklow, jest dosyć ślisko i dosyć bagniście, tak więc dzięki tym właśnie podkładom kolejowym i temu szlakowi stworzonemu właśnie przez OPW, czy jak to tam się nazywa, jest fajne podejście.
Bardzo pomocne tutaj.
No i oczywiście to, co widać w dole, to jest ta jedna z rzeczy, którą ostatnio widzieliśmy, gdy byłem w Kattegat.
Tu widać tą osadę.
Link do Kattegata wrzucę o tutaj, tak więc będzie można to sobie zobaczyć z innej perspektywy w ciągu innego dnia W ciągu jednej pogody właściwie. Dobra, a przed nami tam jest właśnie, że to widać, tam gdzieś na górze, tam jest obelisk dla pana J.B. Malone'a, ale to za chwilę. No i hit, jesteśmy na pierwszym takim, powiem, jak to nazwać? Punkt widokowym pierwszym w drodze na Djouce'a, na Djouce'a. Nazywa się to, jest to monument, który jest widoczny tam za nami właśnie. Mam nadzieję, że go widać. O właśnie tutaj. Ten monument właśnie jest po to, żeby upamiętnić tego J.B. Malone'a. Bodajże w latach 60. miał jakiś swój program telewizyjny. No, on ogólnie jest gość, który naprawdę spopularyzował właśnie spacery po górach tutaj w Irlandii. A za mną niesamowite widoki właśnie na jeziorko Guinness, Lough Tye, na rzekę, która wypływa z Lough Tye'a i płynie sobie do Lough Dana. Skar na horyzoncie przepięknie widać, no i resztę Wicklow Mountains. Dobra, to my w tym momencie będziemy się wyłączać i będziemy uderzać dalej w stronę Djouce'a, Djouce'a i tam jest jeszcze kilka ciekawostek będziemy mieli do opowiedzenia a propos co się tutaj wydarzyło w latach 40. Dobra, no to do zobaczenia, a my mykamy w dalszą drogę. No to heja.
No i dochodzimy do charakterystycznego punktu w drodze na Djouce'a, na Djouce'a. To właśnie jesteśmy w tym momencie już w Wicklow Mountain National Park. A przed nami już tylko i wyłącznie wspinaczka na te 725 metrów na szczyt tamtej góreczki. Nie wiem, czy to będzie widać, ale na Djouce, tam, na Djouce tam na górze to właśnie pada, tak więc nie spieszymy się za bardzo. A więc poza tym docieramy do jednego z punktów takich dosyć ciekawych, raczej prawdopodobnie nie ma śladu po tym, co się stało, ale znowu, jak dojdziemy, to opowiemy z Tomaszem o co się tam działo, co się stało. Mamy nadzieję, że to jakoś zlokalizujemy. Dajmy radę, Tomasz? Może. Nie jestem pewny. My tutaj właśnie prowadzimy dochodzenie w sprawie katastrofy. Nie tej katastrofy. Nie ma tu brzus, nie ma tutaj drzew. Nie, ogólnie jest tak. Sytuacja była taka, że 14 sierpnia 1946 roku była to katastrofa lotnicza. Samolot francuski z francuskimi pionierkami, harcerkami rozbił się tutaj na stoku właśnie Djouce'a. Mniej więcej gdzieś tutaj. Próbujemy to znaleźć, mamy zdjęcie, no ale z tego względu, że nie wiemy, jak to było ogniskowo zrobione, to mamy troszkę problemu z odnalezieniem dokładnie lokacji tego miejsca. Tak więc ogólnie o co chodzi? Samolot się rozbił, bo ile tam to masz ludzi na pokładzie? Było 40 chyba? Czy tam ileś osób? No jakkolwiek cudem był to Junkers, niemiecki samolot transportowy, Junkers 53 i miał jakąś awarię silników i właśnie po tym jak spadł tutaj, tudzież wylądował awaryjnie, Prawdopodobnie to się stało, ogon chyba odpadł samolotu, nie jestem dokładnie pewny, jakieś to są opisy tego dokładnie, w tym momencie nie pamiętam. Ale co najważniejsze, nikt nie zginął, tak więc z całej ekipy, która była na pokładzie, plus pasażerowie, nikomu nic się nie stało. Było po jakichś poważnych, kilku przypadków poważnych jakichś urazów, no ale jakkolwiek wszyscy przeżyli, no więc to jest dosyć ciekawa historia. No i próbujemy właśnie znaleźć. Tomek, pokaż, masz coś zdjęcie na tym, żeby tak na szybko pokazać? Sytuacja jest taka, że mamy zdjęcie tego... Zgasło. Czekaj, muszę to tak sobie... O, nie wiem, czy to będzie widać. No jakkolwiek wrzucę screena z tego zdjęcia. Nie wiem, czy to widać, czy nie widać. Czekaj, bo niebo się odbija. Teraz to mniej widać, nie samolot. No nieważne, wrzucę zdjęcie z tego samolotu. I mniej więcej jesteśmy w tym samym miejscu, więc są charakterystyczne miejsca jak szczyt tamtej górki. No jakkolwiek mamy tutaj szeroki kąt, a te zdjęcie, które będziecie widzieć, było zrobione innym aparatem oczywiście, pod innym kątem i inna ogniskowa, tak więc wiadomo, że nie jest to dokładnie jak tutaj, ale ogólnie szukamy miejsca i mamy nadzieję, że gdzieś, no wątpię, żebyśmy znaleźli jakieś pozostałości, bo tak jak mówię, samolot nie roztrzaskał się w drobne kawałki, tylko praktycznie wylądował w całości. No ale nie wiem, może znajdziemy miejsce mniej więcej tego awaryjnego lądowania, to wam pokażemy. A czemu taka sytuacja? No taka, że Djouce jest w dosyć gęstych chmurach i czekamy, aż troszkę może przejaśni pogoda. Tak więc no my ruszamy szukać ofiar. <laughs> Ofiar, których nie było, a będziemy się widzieć za chwilkę. Dobra, nie jesteśmy na 100% przekonani, czy to tu, ale analizując <laughs> nasze zdjęcia z Google i mamy jeszcze jedno zdjęcie, które też wrzucę dla porównania.
I drugie zdjęcie.
Tak więc to jest co mniej więcej widać na zdjęciach z Google. To gdzieś ten samolot jest właśnie gdzieś tutaj na tym planie, mniej więcej. Drugie zdjęcie pokazuje tamtą perspektywę i tamtą górkę. A ten kolejny, który znaleźliśmy zdjęcie, to jest właśnie mniej więcej gdzieś w tych okolicach. No i no niestety nie ma śladu, nie zostało, chyba że gdzieś jest, a my o tym nie wiemy. Więc nie ma jakiegoś pomnika, znaczy nikt nie zginął, to może dlatego każdy zostało to zbagatelizowane, że to nie jest jakaś tam wielka tragedia, no bo wszyscy przeżyli. Ale jakkolwiek wydaje mi się, że to jest taka ciekawostka, którą by warto było upamiętnić i
I one się po latach w ogóle generalnie tu spotkały.
no właśnie, to masz w tym, to o tym nie wiedziałem.
To one się tu po latach, więc to udostępnię, to one się po latach od katastrofy tu spotkały razem.
Aha. No to ciekawostka, tak jak Tomek właśnie wspomniał, no to dosyć ciekawa historia. Nie wiem, jak znajdę jakieś opisy czy coś, to ze Tomkiem poszukamy czegoś może dokładniej i zapodamy. No, nie wiem, my ewentualnie przejdziemy jeszcze kawałeczek tylko gdzieś, no i będziemy powolutku będziemy ruszać w stronę Djouce'a, bo to jakby nie było, to jest główny cel naszej dzisiaj podróży, a ta przygoda...
Rozjaśnia się,
No, jak Tomek mówi, że robi się coraz, coraz jaśniej na górze. Chociaż widzę, że Kipiór jest kompletnie w tym momencie już za chmurami. Urok Wicklow, no jak trzeba brać pogodę taka, jaka jest, bo inaczej nigdzie się nie wyjdzie. Dobra, to wydaje mi się, że nasza przygoda z samolotem to chyba ewentualnie coś może znajdziemy, to jeszcze się włączy.
Dobiegła tu, wylądowali.
Ale jakkolwiek, no była to warta historia wspomnienia, bo pewnie niewiele osób o tym wie, a warto wspominać takie rzeczy. Dobra, do zobaczenia za jakiś czas. No, jak widać na załączonym obrazku, szlak jest bardzo niebezpieczny.
Śmiertelnie.
Śmiertelnie niebezpieczny. A i o właśnie! Tak, teraz to się nawiążę, tu pozdrowienia dla znajomego youtubera Celtycki. Ostatnio miał fajny tutorial, ale co się robi z czaszkami, to wrzucę w opisie pod filmem link do Celtyckiego.
Polecamy.
Polecamy, tak, świetnie, świetnie, świetny tutorial a propos co się robi z czaszkami. Tak, tego typu. No, mam nadzieję, że to nie będą nasze. <laughs> Dobra, mykamy. No, powoli czeluść ogarnia całą dolinę i wygląda to dramatycznie. Niesamowicie szybko chmury pomykają. Wygląda to dosyć dramatycznie, ale też i pięknie. Tak więc Tomek sobie zażyczył, aby mieć czeluść w drodze na szczyt.
Odrobinę.
I masz. To już w tym momencie nie ma wątpliwości. To nie będzie tak, że to jest, wiesz, być może. Co jest fajnie w tym naszym tak zwanym szlaku, no bo to nie jest szlak główny, idzie na górze, ale myśmy zdecydowali się iść tą stroną i przez co połowa naszej drogi minęła bez wiatru, bo jesteśmy odcięci kompletnie od wiatru, ponieważ jak widać na załączonym obrazku chmury, wiatr jest z tamtego kierunku, tak więc ten klif ciągnący się tutaj totalnie odsłonił nas od wiatru. Z tej strony tak, czeluść absolutna, a to, co widać na dole w okolicach Randwood, no to samo mówi za siebie. Przepiękne resztki światła omiatają te dolinki na dole wokół Randwood. Jest przepięknie. No ale to było tak właśnie ta chwila, jedna sekunda widoku. A przed nami szczyt Djouce.
Wracamy na
<laughs> Szklana pogoda. Dobra, szczyt zdobyty. <laughs> No i tak jak dawno nie byliśmy w otchłani żadnej, no to dzisiaj Dzisiaj całkowicie otchłań. Ale nic, mam film nagrany z Djouce'a. To jakieś pewnie wstawki to wrzucę, żeby było mniej więcej widać, jak się pogoda nie rozpowodzi. Znaczy chmury jak się nie rozejdą, to po prostu wrzucę, jak to wygląda. Póki co tak wygląda szczyt Djouce, 725 metrów nad poziomem morza.
Oj, proszę bardzo.
A nie zawsze jest piękna pogoda. Wicklow. Dobra. Znaleźliśmy sobie z Tomaszem takie fajne, zaciszne miejsce, gdzie w ogóle wiatru nie ma i sprawdzamy pogodę. No i sytuacja wygląda w ten sposób, że jest lipa i pogody już do jutra, do godziny 20 chyba nie będzie.
Górale nie przewidują.
Nie przewidują, tak? Tomasz też sprawdza to na swojej apce. Tak się chowamy w takim dosyć fajnym, zacisznym miejscu. Co jeszcze na dzisiaj zostało? No niestety widoku ze szczytu nie będzie, ani z okolic, ale chcę dojść jeszcze do jednego miejsca, które, jeżeli się nie mylę, nazywa się Coffee Stone i wygląda znowu prawdopodobnie, nie wiem, czy to jest 100% jest dolmen, ale wygląda jakieś miejsce stare, jakiś grobowiec, jakieś miejsce pochówku sprzed paru tysięcy lat. Znowu, jeżeli znajdę jakieś więcej informacji na temat, czy to jest naprawdę ten Coffee Stone to jest dolmen, no to wrzucę. Jak nie, to po prostu powiem, że to nie jest. <laughs> No jakkolwiek widzę, Tomek już załapał, tak? Tomek, masz?
Mamy kopiec.
Masz?
Tutaj ja od góry cię będę filmował.
Nie, no, nie jest to daleko od nas.
A gdzie my jesteśmy?
Tutaj. No.
Aha, czyli musimy zejść w dół. No dobra, no my ruszamy w poszukiwaniu właśnie tego tak zwanego Coffin Stone, który przypomina w kształcie, wygląda jak wieko trumny, dlatego pewnie ta nazwa się stąd wzięła.
Jest tam.
Dobra, widzimy się na miejscu, póki co nie ma co zgrywać, bo jak widać, nic nie widać. Przejdziemy jeszcze parę metrów, ale wydaje mi się, że to jest to. Powiem szczerze, że nawigowanie w takich warunkach to nie jest za dobre. Dobra, widzimy się za moment. Taka dosyć charakterystyczna miejscóweczka. Tak to się prezentuje. Tomek powiedział, żeby tutaj nie przyszedł sam. Nie miałem mobilizacji. <laughs> Ale dobrze, jesteśmy i warto było. No wygląda to ciekawie. Pokażę, jak to wygląda stamtąd. Oparty olbrzymi głaz, jest nie wiem ile, jest prawie kilkanaście ton. Tutaj na jednym kamyczku. <laughs> I to jest praktycznie jeden kamień, którym się opiera.
Czekaj, ruszę to.
No. A z góry fajne miejsce, bo tutaj nie wieje. A wyjdziemy sobie na górę, żeby pokazać jaką. I dlaczego on się nazywa Coffin Stone. To olbrzymi, olbrzymi monument.
No i tyle. Niestety dronem nie polatam, żeby to fajnie pokazać z góry, no ale no cóż, będziemy mieli pretekst, żeby przyjść tutaj jeszcze raz, następnym razem. Powtórzymy tak. Taki kamyczek. Dosyć <laughs> pokaźnych rozmiarów. Coffin Stone. Nie Coffee Stone, a Coffin Stone. Tak się prezentuje z tej strony. Dosyć fajne miejsce. Jeżeli ktoś zabłądzi w nocy w takich warunkach, to jest rewelacyjne miejsce, żeby tu przenocować. Tak więc można przeżyć, tak. A Tomek właśnie tutaj znalazł.
Arcystare.
Tak, runy stare. Nie, nie, to jest definitywnie ktoś ostatnio.
Współczesne.
Ktoś tutaj takie coś zrobił. No niestety nie jest to jakiś znak kilku tysięcy lat. Ja jestem w ogóle anty takim rzeczom, bo to nie jest. Nie wiem, no po co? Po co? Dobra, my zmykamy na szlak póki co. Dobrze. Na razie. Żeby było wiadomo, gdzie jesteśmy, żebyśmy wiedzieli, gdzie idziemy, to jest taki mamy właśnie komunikat. Tylko pozostaje pytanie, gdzie jest ta ścieżka? Dobra, my powoli wracamy już na parking, do samochodu. No jak pewno widzieliście, <laughs> nic nie było widać na szczycie, ale tak wydaje mi się, że wyprawa jest stuprocentowo udana, bo jednak swego rodzaju mieliśmy 2 dni w ciągu jednego dnia, a w tym momencie dochodzimy z Tomkiem do początku naszej, do pierwszego stopnia naszej wyprawy. To jest właśnie jeszcze raz J.B. Malone Monument. Na dole Lugala, a czyli tam Lugala, na dole Lochta, jeziorko Guinnessa tak zwane. A co nam zostało jedynie to zejść tam na dół do car parku i tyle. No, dzięki jeszcze raz za bycie z nami na tej kolejnej ekspresowej wycieczce na Djouce, na Djouce, jakkolwiek się nazywa ta górka, na high, na wysoką. Nazw jest wiele. Przypomnę, 725 metrów nad poziomem morza. No nic, zostało nam tyle z Tomaszem.
Powiedzieć do następnej wyprawy, do następnego zobaczenia.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy i do zobaczenia na następnej wyprawie. Heja, widzimy się później.